Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. Kolejny tydzień i kolejny snapshot. I kolejne zmienione małe warianty mobów. Niestety, wydaje mi się, że dzisiaj będzie kontrowersyjnie. Wszyscy wiemy, jak zapowiada się najnowszy drop. No niestety, niezbyt dobrze. Z rzeczy, jak sądzę, pozytywnych, nie zakończono jeszcze rozwoju tego dropu i nie zmieniono tła w menu, co świadczyć może o jeszcze jakichś planach na kolejne snapshoty. Mam nadzieję, że mimo wszystko dzisiejszy przegląd, jak i snapshot wam się spodobają i spędzicie sobie najbliższe kilka minut z wielką przyjemnością. Zapraszam do oglądania, a jeśli się spodoba, zostaw łapkę w górę. Dzisiaj zaczniemy nietypowo, ponieważ od pewnych zmian związanych z naszymi światami, a właściwie wchodzeniu na nie oraz folderach, w których te światy się znajdują. Dotychczas, wchodząc na świat, który odpalony był na wcześniejszym snapshocie lub innej wersji, otrzymywaliśmy prosty komunikat, gdzie mogliśmy albo stworzyć kopię świata i świat załadować, albo mogliśmy kliknąć wiem co robię i po prostu wejść na ten świat. Obecnie już nie będzie to takie proste. Przycisk wiem co robię jest nieaktywny. By móc to zrobić, musimy kliknąć stworzenie kopii świata i wczytanie, co będzie oczywiście wiązało się ze zrobieniem takowej kopii świata, która będzie zajmowała nam kolejne miejsce na dysku. Jest to, powiedzmy, przyjemne zabezpieczenie, ale nie wiem, czy do końca potrzebne. Mocnej aktualizacji również uległy same foldery z naszymi światami. Do tej pory były one przepełnione różnorakimi plikami. Obecnie nie da się ukryć, wydaje się to być zdecydowanie bardziej uporządkowane i są tylko 4 foldery. Dzielą się one na Data, Datapacks, Dimension oraz Players. W obu przypadkach były foldery Data. Ich wnętrze jest całkowicie uporządkowane i zmieniło się tylko i wyłącznie w jeden folder o nazwie Minecraft. Oba nowe foldery są warte głębszej analizy. Pierwszy z nich to Dimensions. W środku jego znajdziemy folder Minecraft. W tym zaś trzy nowe foldery. Pierwszy z nich Overworld, The End oraz The Nether. Każdy z tych folderów zgodnie z nazwą odpowiada odpowiedniemu wymiarowi. Ciekawy oczywiście jest tutaj Overworld, bo ten wcześniej był bezpośrednio rozłożony w folderze naszego świata. End oraz Nether to były foldery tak zwane Dim. Na szczęście Mojang teraz to porządnie uporządkowało. Drugi folder Players, w nim znajdziemy trzy kolejne Advancements, Data oraz Stats, czyli statystyki. Brawo Mojang, na pewno łatwiej będzie teraz zarządzać plikami naszego świata.
Sporo zmian w pliku level.dat, jednak skrótowo wam to omówię. Tag player zmieniono na single player UUID. Poziom trudności świata był wcześniej w level.dat jako liczba typu 1, 2 czy 3, teraz będzie jako nazwa Peaceful, Easy, Normal czy Hard. Ustawienia trudności są w nowym tagu Difficulty Settings, a blokada trudności Difficulty Locked. Dane walki ze smokiem nie są już w level.dat, tylko w dedykowanym pliku. Dodatkowo zmieniono kilka nazw, m.in. Dragon Killed na Dragon Podłoga Killed, czy Dragon na Dragon UUID. Respawn smoka zmienił się z isRespawning True False na Respawn Stage. Dane wędrownego handlarza przeniesiono do dedykowanego folderu oraz usunięto Wandering Trader ID. Niestandardowe bossbary zostały również przeniesione do swojego indywidualnego folderu. Nie inaczej jest z pogodą. Ta też jest w innym folderze i dokonano tutaj kilku ciekawych zmian nazw. Analogiczne zmiany zostały wprowadzone dla zaplanowanych eventów świata, zasad gry, ustawień generowania świata, a także dla zegaru świata. Są to zmiany techniczne, które niewątpliwie zostaną docenione przez graczy, którzy się pasjonują tą częścią Minecrafta. Podobno tacy istnieją. Ciekawostka, od tego snapshota nie możemy cofać się na naszych światach na niższe wersje niż ta, na której jesteśmy. Wcześniej działało to bez raczej większych problemów. Przejdźmy do najciekawszych zmian z tego snapshota. Mały wielbłąd wcześniej, jeżeli komendą miał nałożone siodło, to było ono widoczne. Od dzisiaj to siodło już nie będzie renderowane. Przy okazji, jak widzicie, model wielbłąda się zmienił, ale do tego przejdziemy za chwilkę. Być może nie zdawaliście sobie z tego sprawy, ale haskowy wielbłąd miał wariant młodego. Miał, ponieważ w dzisiejszym snapshocie zostało to usunięte. Od dzisiejszego snapshota małe niedźwiedzie polarne nie będą atakowały lisów. Jest to rzecz o tyle interesująca, bo w wersji Bedrock Edition jest sytuacja całkowicie odwrotna i w changelogu piszą, że od tej wersji preview małe niedźwiedzie atakują lisy. Brawo Mojang! A także mały model Axolotla, którego wygląd zmienił się w snapshocie poprzednim, ma od teraz normalną animację udającą martwego.
Lama.
Zarówno zwykła, jak i w wariancie handlarza uległy aktualizacji. I to znacznej, przy okazji urosły. Nie da się ukryć, nowy wygląd lam to zdecydowanie będzie kwestia gustu, chociaż w mojej opinii nowy ich wyraz pyska jest co najmniej nieskalany myślą i ten pojedynczy piksel i ten dziwny ich pyszczek Prezentują się co najmniej nietypowo. Zresztą sami zobaczcie bezpośrednie porównanie nowego dzisiejszego wyglądu małej lamy oraz czegoś na wzór poprzedniego. Moim zdaniem niebo a ziemia. Pszczoły są o tyle kontrowersyjne, że od momentu ich dodania wielu graczy twierdzi, że są one za duże. W tym oczywiście wariant dziecięcy. Był gigantyczny. I po dzisiejszym snapshocie pod tym względem niewiele się zmieniło, ale faktycznie ten został odświeżony. Największe różnice to oczywiście oczy i sama w sobie kolorystyka. Warte uwagi jest też fakt, jak małe pszczoły wyglądają po zebraniu pyłku z kwiatów. I uczciwie trzeba przyznać, wygląda to dosyć dziwacznie. Mały wielbłąd. To, że on prędzej czy później dostanie aktualizację, było niemal pewne. Mały wyglądał bardzo nieciekawie. Teraz jest zdecydowanie ciekawszy, choćby pod względem kolorystycznym. Jest jaśniejszy. Jego pysk zaś jest dziwnie dopasowany do wymiarów. Wygląda bardzo niemyśląco. Małe wielbłądki przy swojej animacji wyglądają koślawo i również ich ogon rusza się podobnie jak w przypadku osobników dorosłych. Teraz zbiorczo przedstawię wam małe warianty polarnego niedźwiedzia, polarnego lisa oraz zwykłego lisa. Tutaj ponownie robi się ciekawie, ponieważ zmiany są bardzo zauważalne. Przynajmniej w przypadku lisów. Niedźwiedzie polarne w mojej opinii nie są jakoś szczególnie zmienione. Mój największy zarzut oczywiście dotyczy oczu, szczególnie gdy mały lis śpi. Wówczas jego oczy powiększają się dwukrotnie i są jak w wersji dorosłej. Wygląda to dziwnie i nie jestem pewien, czy chciałbym, żeby to tak dalej wyglądało w kolejnych snapshotach. I ostatnie dwa zmienione małe warianty mobów również przedstawię wam zbiorowo, czyli pancerniki oraz kozy. Tutaj zmiany będą zdecydowanie bardziej widoczne. Pancerniki, choć moim zdaniem wyglądają dobrze, to przypominają coś typu pluszowa zabawka. Jeżeli chodzi o minecraftowy merch, będzie to świetny materiał na kolejne maskotki. Z kozą notabene wcale nie jest inaczej. Z takiej też maskotka byłaby cudowna. Poza tym, muszę przyznać, moim zdaniem mała koza przypomina mi trochę psa. Ale nie wiem, czy to jest komplement, czy raczej krytyka. Jeśli chodzi o pancernika, nie tylko sam w sobie mob się zmienił, ale również wtedy, gdy jest zwinięty w kulkę. Co prawda kwadratową, ale jednak. Kulka jest zdecydowanie uboższa pod względem szczegółów, a piksele są ogromne w porównaniu do tego, co mieliśmy wcześniej. Jednak w mojej skromnej opinii teraz prezentuje się zdecydowanie lepiej.
Poprawiono złoty mniszek lekarski z poprzedniego tygodnia. Nie dało się nim nakarmić ani małego konia zombie, ani małego konia szkieleta, a tym bardziej małych kijanek. W przypadku kijanek jest to rzecz logiczna, ale te dwa małe osobniki, przecież ich się nie da nawet zdobyć na survivalu. No chyba że to się zmieni już wkrótce. Oby! Agresywne wilki mogły nas bez problemu atakować na poziomie peaceful. Czasem nawet zadawały obrażenia. Na pewno były wściekłe, chociaż być nie powinny. Od teraz to przeszłość. Poprawiono śmieszny błąd z poprzedniego snapshota, a mianowicie kolumna bąbelkowa była w stanie usunąć podmokłe bloki. Postęp Birthday Song od teraz jest przyznawany prawidłowo. Wcześniej nie zawsze się odblokowywał. Jeżeli jeszcze chodzi o zmiany techniczne, to sporo zmieniło się w kwestii tagów. Te dzisiejsze zmiany dotyczą tagów bloków w grze, czyli specjalnych grup, które pomagają traktować Minecraftowi różne bloki jako jedną kategorię. Przykładowo tag #dirt nie obejmuje już wszystkiego, tylko zwykłą ziemię, ziemię wyjałowioną czy ukorzenioną, a błoto zostało przeniesione do osobnego tagu jako #mud. Dodano też większy zbiorczy tag Substrate Overworld, który zawiera ziemię, błoto, bloki trawiaste czy chociażby mech. Jest to używany w generowaniu świata, na przykład gdzie mogą pojawiać się drzewa lub rośliny. I na koniec zostawiłem rzecz wydawałoby się najciekawszą, ponieważ nowe animacje małych mobów, ale dodanych tylko i wyłącznie w wersji preview Bedrock Edition. Według changelogu coś takiego otrzymał mały lis, mały wielbłąd oraz mały pancernik. Niestety Minecraft Bedrock Edition w wersji preview jest naprawdę tragiczny pod względem próby jakiejkolwiek aktualizacji. Nie udało mi się to, choć próbowałem wielokrotnie, więc nie mogę wam tego zaprezentować. Ale ponownie Mojang na swojego TikToka wrzucił materiał, gdzie pokazują dziwne, ciekawe animacje małych nowych mobów, w tym oczywiście te wspomniane w changelogu. Więc najprawdopodobniej właśnie w ten oto sposób będzie się to prezentowało, gdy w końcu oficjalnie wszędzie będzie to dostępne, bo podejrzewam, że nie będzie ograniczone to tylko i wyłącznie do Bedrocka, a trafi również i na Javę. Identycznie było w przypadku animacji bezczynności królika i jestem przekonany, że tak samo będzie i tutaj. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!